Cześć, nazywam się Alona i witam Ciebie na swoim kanale. Staram się nie porównywać siebie do kogoś innego, ponieważ zawsze znajdą się ci, którzy zarabiają więcej lub zarabiają mniej. I właśnie nieporównywanie siebie do kogoś innego jest kluczem do zdrowej samooceny. Więc porównuję siebie do siebie w przyszłości. Czyli to, jaka jestem teraz, do tego, jaka byłam kiedyś. I to, a tutaj akurat mam dużo do powiedzenia. Więc dzisiaj porozmawiamy o nawykach, które pomagają mi się rozwijać, więcej zarabiać i realizować swoje marzenia. Jest dla mnie bardzo ważne, abyś zaobserwowała ten kanał, byś polubiła ten film, ponieważ dopiero wtedy będę wiedziała, że wszystko to, co robię, przynosi Ci korzyść. Zatem pierwszym nawykiem jest ustawianie celów. Jak byś chciała osiągnąć swoje cele, jeśli nie wiesz, w którą stronę idziesz? Jeśli nie wiesz właśnie, jakie masz cele, to będzie tak jak u Alisy z Krainy Czarów. Jeśli nie wiesz, gdzie zmierzasz, to każda droga zaprowadzi cię tam. Wszystkie twoje pragnienia mają być określone i bardzo konkretne. Chcę dużo zarabiać, chcę fajnie żyć, chcę mieszkać pięknie. Co to są? To są proste słowa, które o niczym nie mówią. Cele mają być bardziej konkretne. Na przykład chcę nauczyć się angielskiego, to nie jest cel. A celem może być to, że chcę obejrzeć pięć filmów w języku angielskim i zrozumieć, o co tam chodzi. Lub na przykład porozmawiać z pięciu native speakerami w języku oczywiście angielskim i porozumiewać się z nimi, żeby oni zrozumieli, co do nich mówisz, żebyś sama zrozumiała ich. Lub na przykład wystąpić w języku angielskim przed publicznością. To już jest bardzo konkretny cel. Jeśli ludzie Ciebie zrozumieją, to tak, cel został osiągnięty. Konkretne cele to są również jadę do Zanzibaru ze swoim mężem na dwutygodniowe wakacje we wrześniu. Lub na przykład kupuję sobie torebkę Jackie od Gucci w czarnej, miękkiej skórze za pieniądze, które zarobiłam na własnym biznesie. Często kobiety marzą o jakiejś rzeczy lub o jakiejś torebce, lub jakimś ubraniu, lub w ogóle o jakiejkolwiek rzeczy i zastanawiają się, jakby ona wyglądała, jakby one się z nią czuły, jakby ta rzecz na nich fajnie by wyglądała. Ale tak naprawdę nawet nie wiedzą, ile ona kosztuje i gdzie ją można kupić. I kiedy sprawdzają, okazuje się, że to zupełnie nie są jakieś niebotyczne pieniądze, że nie są to rzeczy bardzo drogie, a takie, które już mogą sobie pozwolić kupić. Więc jeśli czegoś chcecie, polecam Wam już teraz wejść w internet i zobaczyć, ile to kosztuje, zrobić sobie screena i zamieścić sobie w notatkę tą rzecz, byście wiedziały, do czego dążycie, co chcecie mieć. Ja mam w telefonie taki folder, gdzie ja robię sobie screeny notatek z rzeczami, które bym chciała mieć. I wtedy jak mam jakąś okazję, czy tak po prostu wiem zawsze, co sobie kupię. I też jest to bardzo wygodne, żeby podesłać to swojemu mężowi. Wtedy on też będzie wiedział, co wam dać w prezencie na jakieś święto. Bardzo fajnym celem związanym z pieniędzmi jest zarabianie o dziesięć procent więcej niż zarabiałeś wcześniej. Kiedyś na jednym szkoleniu nauczyłam się takiej techniki. Polegała ona na tym, że to była taka gra, w której miałam zarobić o dziesięć procent więcej pieniędzy niż zarobiłam w poprzednim miesiącu. Czyli na przykład, jeśli zarabiasz tysiąc złotych w tym miesiącu, to w następnym masz zarobić tysiąc sto złotych. Jeszcze w kolejnym miesiącu dodajesz kolejne dziesięć procent, czyli to już by było tysiąc sto dziesięć złotych. W taki sposób możesz zwiększyć swój dochód w ciągu roku nawet trzykrotnie. Kiedy zaczynałam grać w tą grę, zarabiałam wtedy sześć tysięcy złotych. I po roku wyszło, że mój dochód zwiększył się do dwudziestu tysięcy złotych. To było niesamowite. Opowiem zaraz, jak to wszystko wyglądało. Czego właśnie zaczęłam? Zaczęłam od tego, że usiadłam i się zastanowiłam, w jaki sposób mogę zrobić coś, co jeszcze dotychczas nie robiłam, coś nowego i zarobić na tym pieniądze. Ponieważ wszystko, co i tak robiłam w tym czasie, to już mi przynosiły te sześć tysięcy złotych, więc teraz miałam wymyślić coś zupełnie nowego. I co to było? Sprzedałam wszystkie niepotrzebne ciuchy i niepotrzebne rzeczy na Vinted i na O L X-ie. Wstąpiłam w program afiliacyjny, czyli dostawałam procent za każde polecenie pewnego produktu, z którego sama korzystałam i byłam bardzo zadowolona. I wtedy prowadziliśmy nową usługę w Herai Studio. I co wyszło? Pod koniec tego pierwszego miesiąca wyszło nawet dużo więcej niż te sześćset złotych, czyli dziesięć procent od tych sześciu tysięcy, które zarabiałam. To jest bardzo proste i nie wymaga od Was jakiegoś ogromnego wysiłku, ponieważ każdy z Was na pewno ma jakieś rzeczy, które nie potrzebujecie, które można sprzedać. Lub możecie pomyśleć, z kim możecie współpracować i polecać swoje usługi dla takiej osoby lub polecać usługi tamtej osoby. Wystarczy tylko chwilę się zastanowić i pomyśleć, co może być takiego, na czym mogę zarobić dziesięć procent więcej niż w tym miesiącu. Teraz mówiłam o większych celach, ale są ważne też mikrocele. Cele na tydzień lub cele na dzień. Ja na przykład bardzo lubię planować sobie dzień i nie wyobrażam, jak nie zapiszę czegoś, co mam zrobić, bo później po prostu wszystko mi wyleci i, i nie zrobię tego. Kiedyś na konsultacji miałam dziewczynę, która przyszła bardzo zaniepokojona i mówi do mnie, że ja mam taki problem, że cały czas coś planuję, że nie wyobrażam sobie dnia, że następnego dnia nie będę miała planu, co mam zrobić.
I to nie jest źle, to jest bardzo dobrze. I ona po prostu sobie uświadomiła, że wszystko jest z nią okej i mieć plany to jest bardzo dobre. Kiedy planujemy coś, nadajemy kierunku naszemu dniu i wtedy na pewno wiemy, w którą stronę idziemy i wtedy są większe szanse, że zrobimy to, co zaplanowałyśmy. A jakie są Twoje cele na ten rok? Napisz swoje trzy cele w komentarzu. Nawyk numer dwa. Mieć swoją uporządkowaną rutynę i rytuały i trzymać się ich. Mam swoje poranne rytuały, które muszą być w moim dniu, ponieważ wtedy wiem, że dzień będzie fajny. Co to jest? To jest medytacja, to jest sport i to jest pisanie w notesie. Piszę często o tym, co było wczoraj, co było w wczorajszym dniu, o swoich jakichś przemyśleniach, o wdzięcznościach, o tym, co chcę mieć. Nawet spisuję po prostu swoje cele, by cały czas mieć je przed sobą, takie główne cele na rok. I to może wyglądać, wiecie, jak z Instagramu, że wstaje uśmiechnięta, piękna kobieta, od razu w medytację, później uprawia jogę, później siedzi i pije kawkę, a propos, nie pije kawę. I wszystko jest tak pięknie i cudownie, ale to nie jest Instagram, tylko to jest rzeczywistość i po prostu wiem, że te rzeczy są bardzo ważne dla mnie, ponieważ pomagają mi być produktywną, pomagają mi mieć siły, mieć energię, e, dlatego żeby ten dzień był dobry. I to jest taka kotwica dla mnie, że właśnie ten dzień będzie fajny. I najważniejsze tutaj, żeby te wszystkie rzeczy były regularne. Dla mnie na przykład sport to jest styl mojego życia. I uważam, że tylko wtedy, kiedy sport jest stylem życia, to możemy go uprawiać regularnie. Dlatego, że jeśli uprawiamy sport, by schudnąć, czy mieć sześciopak na lato, to jest bardzo krótki, bardzo mały cel, czas którego jest bardzo krótki i wtedy osiągamy go i rzucamy. I już później nie uprawiamy sportu. Natomiast je, jeśli wkładamy uprawianie sportu w każdy nasz dzień, staje się on lifestylem i wtedy jest po prostu łatwiej. Nie muszę się zastanawiać nad tym, czy pójść, czy nie pójść, po prostu wiem, że chodzę. Kiedyś chodziłam na siłownię, a teraz od kilku miesięcy uprawiam pilates i tańczę high heels. I to są rzeczy dla mnie zupełnie nowe, kiedy, które wcześniej nie uprawiałam, ale bardzo dużo dają mi energię. Naprawdę, jak idę tam, to e, prawie tak. I po prostu jest bardzo duży uśmiech po tych zajęciach i czuję duże, dużo energii, masę siły, więc e, znalazłam coś, co jest dla mnie nowe, co sprawia mi ogromną przyjemność, żeby to robić. Właśnie ta nowość dodaje mi takich skrzydeł i motywacji, by chodzić dalej, ponieważ to mnie nie nudzi. Tak jak siłownia nudziła mnie już z czasem, bo robiłam to dość długo wcześniej. Więc znajdź sobie rodzaj sportu, który będzie dla Ciebie zabawą, który będzie dla Ciebie czymś nietrudnym, ponieważ kiedy zaczynamy utrudniać, pójdę od razu i będę chodzić przez pięć razy na dzień i, i najlepiej jeździć na siłownię, która znajduje się na samym końcu miasta. No nie, to są bardzo trudne rzeczy. Trzeba wszystko upraszczać. Znajdź miejsce, które jest bardzo blisko Ciebie, żeby nie tracić czasu na dojazd. Jeśli lubisz estetykę i jest ona dla Ciebie ważna, to kup sobie najpiękniejszy strój, który istnieje. Lub znajdź sobie studio, które jest bardzo pięknie i będziesz tam czuła super, kiedy będziesz uprawiała sport. Upraszczamy wszystko. To jest klucz do tego, żeby robić to regularnie. Przez to, że zawsze mam tą swoją rutynę rano, wiem, że mam czas na dorzucanie tam jeszcze kilku rzeczy. Na przykład obecnie jestem w trakcie nauczania się emisji głosu i wystąpień publicznych. Przez to, że zaczęłam prowadzić ten kanał, chcę lepiej mówić, chcę lepiej, lepszy mieć kontakt z publicznością, więc to jest obecnie dla mnie bardzo ważne i chciałam wprowadzić ten nawyk w swoje życie. Więc robię poranne ćwiczenia, zajmuje mi to około dziesięć do piętnastu minut i przez to, że już mam tą poranną rutynę, tylko dodaję te dziesięć do piętnaście minut do tego, co robię. I wtedy nie muszę szukać czasu w ciągu dnia, czy jeszcze jakoś tam kombinować, tylko po prostu wiem, że to zrobię, ponieważ mam tutaj taki komplet rano dla siebie. I to są właśnie te małe, regularne kroki, które w przyszłości doprowadzą do wielkich zmian. Nawyk numer trzy. Zawsze się uczyć. Możesz mieć dwa wykształcenia wyższe, stopień doktora, ale to nie znaczy, że masz przestać się uczyć. Uważam, że powinnaś odbyć co najmniej jeden raz na rok jakiś kurs. Może to być kurs, który jest dokształcaniem się w Twojej specjalności. Może to być kurs z marketingu, który obecnie jest ważny dla każdej osoby z różnych branż. Może to być właśnie wystąpienia publiczne lub kurs angielskiego lub praktyka medytacji, cokolwiek. Nawet możesz po prostu wziąć jedną konsultację, ale coś musi być, ponieważ ciągle musimy się uczyć. Dlatego, że każdy rozwój mentalny lub intelektualny doprowadzi nas do wzrostu materialnego. Po pierwsze, otrzymujesz nowe pomysły, które zainspirują Cię do wprowadzenia zmian w Twojej firmie lub w Twoim produkcie. Po drugie, otrzymasz motywację, która popycha Cię do przodu. Po trzecie, poszerzając ramy swojej świadomości, poszerzasz ramy swojego świata materialnego. Uważam, że uczenie się, a później zastosowanie tej wiedzy w życiu, zdobywanie nowego doświadczenia, a później przekazywanie jego ludziom, to jest jedna z moich głównych misji życiowych. Uważam, że wydatki w naukę to są nie wydatki, to są inwestycje. Zawsze kiedy przechodzę jakiś kurs, a później wdrażam tę wiedzę w życie, później dostaję dużo więcej. I nawet jeśli wykorzystam tylko jeden pomysł, jedną technikę czy jedno ćwiczenie z całego kursu w swoim życiu, To już jest dobrze, ponieważ to wprowadziło jakieś nowe zmiany. I często nawet jakaś jedna rzecz może dać w efekcie bardzo duże rezultaty, o których nawet nie sądziłam, że tak może być. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zainwestowałam trzydzieści pięć tysięcy złotych w swoje uczenie się. To były różne kursy, mentoring, konsultacje, ponieważ kiedy odczuwam, że brakuje mi jakiejś nawet pojedynczej wiedzy, tak, pojedynczej jakiegoś pomysłu, to wtedy idę do osoby, która jest ekspertem w tej dziedzinie i biorę u niego prywatną konsultację. Wtedy po prostu jestem w stanie szybciej osiągnąć to, czego ja chcę. Nawyk numer cztery. Dbać o swój wewnętrzny stan. Bardzo, bardzo ważnym nawykiem jest obserwowanie, świadome obserwowanie, jak się czujemy w danym momencie. Na przykład, co czuję teraz, jak stoję w tym miejscu i nagrywam? Czy to mi się podoba? Jakie to emocje we mnie wywołuje? Kiedy coś jem lub kiedy widzę jakąś osobę, co wtedy odczuwam? Czy jest mi dobrze, czy nie? Takie świadome zastanawianie się nad tym, co się dzieje. Świadomie obserwować oznacza skupić się na czymś, zastanowić, co czujesz w danym momencie, a nie robić to automatycznie, bezmyślnie, jak często dużo rzeczy robimy w życiu. Dam tutaj przykład z jedzeniem. Jemy często to, co mamy w lodówce, lub na przykład jemy to, co przygotuje ktoś inny dla nas. I nie zastanawiamy się, czy chciałyśmy w ogóle to zjeść, czy to nam przynosi radość, w sensie radość, taką satysfakcję z tego, co jemy, czy to nam smakuje. Kiedy zjemy, czy czujemy się lekko, czy nie? Jak później odczuwamy siebie? A jeśli zjemy coś na noc, to później od rana jak się czujemy? Nasz stan to w stu procentach nasza odpowiedzialność i dokładnie możemy nim sterować. Umiejętność zadawania sobie pytań to narzędzie coachingowe, które polega na tym, że poszerzamy swoją świadomość, zaczynamy rozumieć, a co tak naprawdę robimy w tym momencie. Często ludzie w pośpiechu, w życiowej rutynie nie mają nawet czasu zastanowić się nad tym, jak wygląda ich życie, czy wszystko im się podoba, czy podoba się im ta praca, do której chodzą, czy podobają się im ich zajęcia, na które już chodzą od lat, czy podoba się im to, gdzie oni mieszkają. Już od bardzo dawna nie żyjemy w czasach, kiedy trzeba było pracować przez trzydzieści lat w jednej fabryce. Teraz czas, którego nie było nigdy. Mamy czas największych możliwości dla ludztwa w ogóle, kiedykolwiek mieliśmy. Więc każdy z nas może teraz wybierać, z kim on chce być, kim on chce być, gdzie on chce pracować, kogo chce mieć za swojego partnera czy partnerkę. To wszystko dzisiaj możemy wybierać i tworzyć to, jak my chcemy. Dlatego bardzo głupio by było tracić te możliwości i robić to, co nam się nie podoba. To właśnie obserwowanie swojego stanu pozwala nam zrozumieć, czy w dobrym kierunku idziemy, czy to, co robimy, nas plusuje.
Czy chcemy to robić? A następnie, jeśli czujemy, że coś jest nie tak, trzeba to zmieniać. Kopać głębiej, szukać dalej. Kolejny nawyk, nawyk numer pięć. Zawsze szukać możliwości poprawy tego, co jest obecnie. Jeśli będziemy się trzymać tego nawyku, zawsze będziemy się rozwijać. Tworzysz jakiś produkt, wprowadzasz go na rynek, a następnie cały czas go udoskonalasz. Ogólnie biznes polega na tym, że cały czas zmieniamy, udoskonalujemy produkt lub naszą usługę. To są ciągłe zmiany, które polegają na tym, że słuchamy, co mówią nasi klienci, wprowadzamy te zmiany. Później patrzymy, jak reaguje rynek. Później wprowadzamy kolejne zmiany. Dalej wykorzystujemy jakieś innowacje. Robimy jeszcze coś nowe, a później jeszcze coś nowe i tak bez końca. Właśnie na tym polega biznes, w ciągłych zmianach. Również bardzo motywuje mnie poprawa warunków mojego życia. Posiadanie lepszych rzeczy, mieszkanie w lepszym apartamencie, chodzenie do lepszych miejsc. Ponieważ dlaczego tyle pracuję? Aby mieć lepsze warunki, aby pozwalać sobie na lepszy wypoczynek, aby zwiedzić jeszcze więcej krajów. Ponieważ jeśli szukasz, jak można kupić coś taniej, co na przykład kosztuje sto złotych, a chcesz kupić to za dziewięćdziesiąt złotych i spędzasz przy tym trzy godziny, żeby oszczędzić te dziesięć złotych, to twoja uwaga jest cała skupiona na tym, jak właśnie zaoszczędzić, jak właśnie mogę te dziesięć złotych sobie mieć w kieszeni. Natomiast twoja uwaga nie dostrzega, że jest wokół mnóstwo możliwości, które w tym czasie możesz zarobić, a nie zaoszczędzać. Zastanów się, co możesz zrobić w trzy godziny. Możesz wykonać swoją pracę, możesz wykonać dodatkowe jakieś zajęcia i zarobić dużo więcej w te trzy godziny, niż szukać, gdzie możesz zaoszczędzić, niż szukać okazji, by za-, zaoszczędzić jakieś mniejsze pieniądze, niż mogłabyś zarobić. Nie możesz w tym samym momencie budować mięśnie i tracić na wadze. Możesz robić tylko coś jednego. Tak samo jest z zarabianiem i oszczędzaniem. Kiedy twoja uwaga jest skoncentrowana na oszczędzaniu, wtedy nie zarabiasz. Nawykiem numer sześć jest szybkie działanie. Kiedy wpadłaś na pomysł, trzeba zrobić to od razu. Ponieważ kiedy ludzie zaczynają się zastanawiać, czy to zrobić, czy to nie zrobić, tracą czas i możliwości. Oczywiście to nie oznacza, że trzeba wszystko rzucić i od razu byle jak to zrobić. Nie, trzeba przemyśleć i zrobić to dobrze. To oznacza jedynie, że nie warto tracić swoją energię na to, żeby zastanawiać się przez lata, czy zrobić to, czy nie zrobić to. Uwierzcie mi, że jeśli ten pomysł wpadł do Was, to ktoś tam na górze chce, żeby został on zrobiony waszymi rękoma. I na pewno macie wszystkie siły, cały potencjał, by ten pomysł zrealizować. Przy okazji jest mi bardzo bliska teoria, że Kilku ludziom na całej planecie przychodzą te same pomysły. Uważam, że to jest taki zapobiegawczy plan wszechświata, żeby nie tracić fajne pomysły. Czyli jakaś jedna lub kilka osób z tych wszystkich jednak to zrealizuje. Ludzie, którzy osiągają wiele, szybko testują różne decyzje. Jeśli coś nie działa, zmieniają strategię, wprowadzają nowe pomysły, wprowadzają jakieś zmiany i działają dalej. Nawyk numer siedem. Skupianie się na mocnych stronach, a nie na słabościach. Dotyczy to Twoich bliskich, Twoich znajomych, przyjaciół, Twojego męża lub partnera, Twoich pracowników i oczywiście Ciebie. Bardzo często się zdarza, że ludzie skupiają się na tym, co im nie wychodzi, zamiast tego, żeby myśleć o tym, co im dobrze idzie. Na przykład w domu, kiedy mąż umył całą podłogę, ale zostawił mop pośrodku mieszkania. I wtedy możesz się skupić na tym, że zostawił mop pośrodku mieszkania i zupełnie zignorować to, że jest czysta podłoga. Lub zamiast tego, żeby zauważyć, że twój partner chodzi na siłownię cały czas, skupiasz się na tym, że zostawia cały czas rzeczy na łóżku. I co wtedy słyszy partner? Że właśnie zostawia cały czas rzeczy na łóżku, a nie to, że jaki jest silny, jaką ma dyscyplinę, jaką ma siłę woli. Nie, właśnie słyszy tylko to, że ma cały czas rzeczy na łóżku. Gdy ludzie słyszą, że są w czymś fajni, chcą jeszcze lepiej to wszystko zrobić. Natomiast kiedy słyszą, że coś im idzie nie tak, w czymś są niedobrzy, to wtedy mają ochotę tylko zawinąć się w koc i nie wychodzić spod niego. Dawaj ludziom skrzydła, a nie je obcinaj. To samo dotyczy Twoich pracowników. Skupiaj się raczej na tym, co im wychodzi. Jeśli zauważyłaś jakąś rzecz, co zrobili dobrze, zawsze pochwal za to. Dlatego, że mamy taki często problem, że chwalimy bardzo rzadko. Jak ktoś coś zrobił dobrze, no to tak ma być. A jak coś zrobił ktoś źle, no to trzeba wtedy o tym powiedzieć. Nie, trzeba zarówno jak chwalić, zarówno i mówić o tym, że coś nie wyszło. Dlatego, że jeśli będziesz cały czas mówić, że coś jest nie tak, że to zrobiłaś źle, że to zrobiłaś źle, że tutaj ci nie poszło, to ludzie będą się czuć jak nieudacznicy. Kiedyś pamiętam czas, jak planowałam sobie w ciągu dnia zrobić dziesięć rzeczy, ale robiłam z nich na przykład osiem. I wtedy pod koniec dnia mówiłam sobie, jaka jestem niedobra, że zrobiłam tylko osiem spraw, a nie zrobiłam te całe dwie. I zupełnie się nie skupiałam na tym, że zrobiłam aż osiem. Czyli byłam skoncentrowana na tych dwóch, które nie zrobiłam, zamiast być skoncentrowaną na tych ośmiu, które zrobiłam. I to było dużo więcej. Teraz staram się chwalić siebie za wszystko. Nawet jeśli coś mi nie wychodzi, nawet jeśli ten cały plan nie będzie osiągnięty, a często tak jest, ponieważ mam tendencję do tego, żeby ponawkładać za dużo w ten dzień, więc często mi nie wychodzi wszystko wykonać do końca, ale to jest okej. Jutro dorobię, ponieważ jest przede mną jeszcze całe życie. Staram się siebie chwalić.
a nie dobijać sobie. Kochana, proszę Ciebie, bądź swoją najlepszą przyjaciółką, osobą, która Cię zawsze wesprze, która zawsze Ci powie, że jesteś świetną. Jeśli sama dla siebie nie będziesz dobrą, to dlaczego inni by mieli być do Ciebie dobrymi? To pomoże Ci też czerpać większe zadowolenie z tego, co robisz, mieć większą satysfakcję i w efekcie oczywiście też więcej zarabiać. Które z tych siedmiu nawyków były dla Ciebie zaskakujące, a które już praktykujesz? Napisz mi proszę o tym w komentarzu. Oczywiście zaobserwuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, by nie przegapić kolejne wideo. I do zobaczenia!